Witam, tu mówi Minecraftowyludzik, a to kolejny odcinek z ADVENTURECRAFT, mapa Solid Weapon. W poprzednim filmiku się pomyliłem z nazwą. Tu jeszcze mogę. Sobie na nowo wziąłem, ponieważ trochę skaszaniłem. Chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. Nie, już, co ja zrobiłem? Coś tam otworzyłem. O shit. Shit, o kurde. Ja tu zginę. Już nie mówiłem. Ej, gdzie mnie wywaliło? Kurde, ja już sam nie wiem, gdzie jestem. O, to było... Gdzie itemki? No, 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 ludzie, wy se chyba żarty stroicie. No, jak on to robi? No, weźcie mi powiedzcie. Przecież nie da się uchronić przed jego strzałem. Ja mam strasznie słabą rękawicę. To ja sobie tu oleję. O ludzie. To teraz... No, no. Też się cieszę. Straciłem dynamit? No co to ma być? Cięcia ja to zrobię. Ludzie, żyję. Ale tylko przez chwilę. No tu nawet nie trzeba, czy jednak trzeba? Nie. Poprzednio się tu zawiesiłem. Shit.
O ja cię. To co tu można przeżyć, to... Ach.
It looks like they completely shut down this sector.
A, dynamit. Mam nadzieję, że będę potrzebował tylko jednego. I don't wanna die. Here is the key. Okej. Co to? Zaraz zginę.
This sector looks like it's still working, but where is everyone?
Ale gdzie są wszyscy? Nie wiem, może ich zabijam właśnie. No. Dobra, coś tam mu otworzyłem. Giń. Już. Giń, przepadnij, diabeł nieczysta. Woda. O kuźwa.
Hold it, I detect a great amount of entities ahead. Be careful.
Tutaj nie ma pistoletu. Tutaj jest dobrze. No, tu jest szafka. Jest klucz. Jej! No, tu chyba byłem. Hehe. Z takimi to ja mogę walczyć. Ha, zobaczcie jaki prokomandos. Aha. Dobra. I co ja mam zrobić? A, gdzie są skrzyny? A, to takie buty.
No chodź. Jest jakaś? Nie ma. Czy coś się otworzyło? Nie wygląda na to. Chodź. Ej. O kurde. Gdzie to otworzyło drzwi? A tu. Jedna, druga i trzecia. Użyć. Wiedziałem. Wy mnie tu nie strachajcie. Ej, dlaczego w nich nic nie ma? Użyć! Wow. A mnie ciarki przeszły. No dosłownie. Wow. Niestety. Potworków tu się nie usuwa. Się nie usuwają potworki. Jaki? Nie ma wejścia. Przekonamy się. Czekajcie. No. I gdzie to muszę dać? No właśnie, gra chyba. A tu? No chodź mi tu, nie uciekaj. No. Pytanie, co żem uczynił?
Look out, the floor seems to be electrified.
Tak myślałem. Łosic, coś. A, tam jest.
Nie ma tak dobrze. O, widzicie? Dziadu. Aha, jestem hardcorem. Kurde. Za niedługo sobie tym zawalę cały ekwipunek. Uuu, ale dynamitu. Kurde. Dlaczego on będzie teraz potrzebny? Ciekaw ja jestem.
Michael, do you hear me? Michael, answer.
You can't beat that thing. Break the floor and escape now.
O shit. O shit. Nie dam się zabić, nie dam się zabić. O. O shit. Aha. Daj, saka. O shit. Mogę ginąć do woli. Ale jakoś... Aha. Śpiewam w twarz. No dobrze. Idziemy. Coś się stało. Boję się. Jakaś muzyczka.
This map have been created by Talik. To look up for any updates of the map, go to minecraftforum.net. Special thanks to everyone who helped in the creation and improvement of the map.
No. Koleś się naprawdę postarał. I teraz. Dziękuję wszystkim za oglądanie tego. Tylko ciekawe, po co mi to. Dobrze. Mam nadzieję, że się podobało. Dosyć ciężkie były momenty. Haha. Nie zdążyłem. No. No i tak. Komentujcie, subskrybujcie. Jeśli chcecie następny filmik z AdventureCrafta z innej mapy, to piszcie w komentarzach i dajcie lajki. No to żegnam się z wami. Siema.